Siema, ja jestem Koza, to jest kanał Koza Streama, to jest kolejny odcinek symulowanej kariery Cheltenham, w której zostało nam 8 godzin do zakończenia okienka transferowego letniego, w którym podziałaliśmy naprawdę przyzwoicie. I teraz czekamy na odpowiedź z PSG, jak będzie wyglądała sytuacja, czy przejdzie do nas ich zawodnik i ten zawodnik przychodzi na wypożyczenie, ale my absolutnie nie mamy pojęcia, jak ten piłkarz wygląda. Spójrzmy, więc kogo tutaj ściągnęliśmy, to był kot w borku, w borku kot. No i to nie było ryzyko warte zabawy. Podobno Ahmed Kadi ma w sobie to coś, ale to nie jest to coś, na co czekaliśmy, to nie jest to coś, co nas interesuje. No nic, będzie sobie siedział, to nie jest koszt żaden, bo on tam zarabia 5000, ale nadal nie rozwiązuje to naszego problemu napastnika. Wiem, że irytowała Was ilość reklam na tym kanale, ale dziś jest ich zdecydowanie mniej. Dzięki temu, że partnerem dzisiejszego odcinka jest footballteam.pl, darmowa gra przeglądarkowa, w której każdego dnia czeka na Ciebie potężna dawka piłkarskich emocji. W footballteam.pl założysz własny klub złożony z prawdziwych graczy, ale przede wszystkim samemu wcielisz się w swojego piłkarza, którego możesz trenować i udoskonalać, żeby zdobywać kolejne trofea. Przydać do tego mogą się na przykład przedmioty, które wypadają z paczek, a to zawsze jest fajna zabawa. Rejestrując się z linku, który znajdziesz w opisie, nie tylko wspierasz mój kanał, za co oczywiście bardzo dziękuję, ale przede wszystkim zdobywasz 200 punktów energii na start. Życzę więc powodzenia, jak najlepszego rozwoju zawodnika, no i dotarcia na sam szczyt Ligi Mistrzów. A teraz wracamy do odcinka. To jest wielka wtopa, wielka francuska wtopa, bo nadal nie mamy rozwiązanego problemu, który nas tutaj najbardziej boli, czyli rezerwowego napadziora, bo nie chcę kupować tamtych piłkarzy, tak wiecie, na oślep właśnie jak tutaj, bo jednak wypożyczenie to wypożyczenie, a zakup piłkarza to zakup piłkarza, więc ja bym chciał jakiegoś dużego nazwiska, uznanego już w świecie piłki, takim jak jest Lorenzo Insigne, tylko do końca sezonu na wypożyczenie, ale tego niestety nie możemy zrobić. Więc do wypożyczenia jest ten ziomek, ale my nic o nim nie wiemy, nie wygląda najlepiej. Sam Maximo, on pasuje do Realu, ten jego swag, on jest do królewskich idealny i nie mówię tego w żaden sposób złośliwy, ale jednak jest różnica pomiędzy piłkarzami, którzy bardziej pasują do Realu, a bardziej do Barcelony i to jest piłkarz, który zdecydowanie bardziej pasuje do królewskich. Niego niestety nie uda nam się wypożyczyć, a szkoda, bo Heung-min Son byłby znakomitą opcją właśnie na transfer taki krótkoterminowy, ale jak patrzymy, to Barcelona tutaj nie ma zbyt wielu napadziorów. Leo Messi już nie gra w piłkę. Oczywiście mógłbym Leo Messiego kupować, ale szczerze jakoś regeny no nie ciągną mnie w tym momencie. No jakoś no nie będę ukrywał, że nie jestem strasznie napalony, jeśli chodzi o regeny. Jestem ciekawy za to Oriola Busquetsa, bo on ma bardzo śmieszną klauzulę odstępnego. Barcelona czasami odwala niezłą manianę tutaj. Jestem momentami naprawdę zastanawiam się to, jak ci zawodnicy się tu jeszcze utrzymują. Dobra, ale wiemy, że Barca nikogo nie ma. Może Atletico, ale wątpię, żeby w Atletico zaszył się ktoś znany taki pod wypożyczenie. Jest tam i Abraham. Oczywiście jest to ktoś znany, ale nie do ruszenia. Jest João Felix z śmieszną klauzulą odstępnego, no ale jego sobie tutaj nie weźmiemy. Jest jakiś Graham. Sprawdźmy go sobie, bo my zawsze lubimy tych Anglików do siebie ściągać. Jest też Silas Mangikuka. Okej, spoko. Zobaczmy w takim razie jeszcze Niemcy. Czy Bundesliga ma dla nas jakiś talent już lekko, lekko, lekko zestarzały? No i oczywiście zaraz zajrzymy także do Włoch, no bo tam mamy dużo spóźnionych bomberów, więc może będzie ktoś, kto nas zainteresuje, ale zobaczmy najpierw Bundes. Napastnicy, Moise Kean, no ale tak to nie ma nikogo, kogo byśmy kojarzyli. Jest Patrick Schick, ale wątpię, żeby Patrick Schick był piłkarzem, którego możemy wypożyczyć. No niestety, a to jest znana, uznana marka w miarę, więc to byłby ktoś, kto by nam się przydał. Właśnie taki rezerwowy, kurczę, na teraz, bo mamy tego Gabriela Martinelliego, ale ja się trochę boję, że w przypadku jakiegoś urazu czy coś, to się zrobi nam tam nieciekawie, jeśli chodzi o tą ofensywę. Oczywiście BVB jak zwykle fatalnie sobie radzi, jeśli chodzi o napastników. Chętnie bym kupił takiego Griezmanna, ale on kończy karierę z tego, co widzimy. Więc warto będzie w Bundes zobaczyć właśnie rezerwowego, znaczy francuskiego napastnika, bo akurat regen Griezmanna jest fajny, bo regen Messiego i Ronaldo już wykorzystaliśmy tyle razy, że jest to odrobinę oklepana jazda. W Bundeslidze jednak zobaczmy inne kluby, bo mamy ten Lipsk, który zawsze ma jakichś ciekawych piłkarzy w tej karierze. Jest na przykład Gabriel Jesus tutaj, Aleksander Isak, Joelinton, Santi Mina. No, któregoś z nich fajnie by było wypożyczyć, bo mają tych, no, raczej nie wykorzystują każdego jednego z tych napastników. Borja Iglesias skończy karierę. Donisa bym na przykład wypożyczył. Taki Donis do wypożyczenia idealny, właśnie kogoś takiego potrzebujemy, ale oni nie chcą, nie jest zainteresowany klub wypożyczeniem jednego ze swoich 55 855 napastników. Fantastycznie. No dobra, zobaczmy więc, kogo będziemy tutaj mieli dalej. Jeszcze chciałbym zobaczyć Eintracht, bo Eintracht bardzo często rzuca groszem w tej karierze i tutaj także może być ktoś ciekawy. Jest Campbell, ale tu no nie widzę nikogo, kogo ja bym na tyle kojarzył jako taką markę, którą chcemy ściągnąć. Dobra, no to idziemy do Włoch i miejmy nadzieję, że Italia nas tutaj uratuje. Serie A oczywiście. I w sumie wiecie co, zobaczmy sobie akurat Włochy, tak dosyć ciekawie podejdziemy do tego 30+, bo tutaj może być paru takich zawodników, tylko oczywiście chodzi nam o napadziorów. Jest Andrea Belotti, ale wątpię, żeby Torino go chciało wypożyczyć, tym bardziej, że to tak mało ma sensu. Bruma, Joaquim Correa, Gerard Deulofeu, ale o Jezus, bardzo niekorzystne zdjęcie ma tutaj Gerard. Czy jest tutaj ktoś jeszcze? Manolo Gabbiadini, ale on się nie sprawił w Premier League. Patrzę właśnie, czy tutaj może być... O! Joshua King, no ale on kończy karierę, no ale to był właśnie piłkarz, którego bym chciał. Ktoś taki. Czekamy właśnie na tego typu okazję. Więc może po prostu zobaczmy sobie teraz Anglię. I zobaczmy sobie tutaj zawodnika z Premier League. A nuż kogoś uda nam się wypożyczyć właśnie, jeśli chodzi o naszą ligę. Weźmy sobie od razu tylko pozycję. Chociaż nie, bo wtedy weźmy po prostu atak. No i zobaczmy, kogo tutaj będziemy mieli. Jest Bassong, jest, no kurczę, taki... No potrzebowalibyśmy takiego na przykład Mauro Icardiego, ale wątpię, żeby Liverpool akurat nam go wypożyczył.
No właśnie, no szukamy takiego Sadio Mane z zeszłego sezonu, no ale to boję się, że to był jeden taki strzał, wiecie, na milion. Dennings jest do wypożyczenia. On będzie miał bardzo niski overall, ale no nie, to już będzie przesadnie niski. Harry Kane oczywiście nie. Irving Lozano to jeszcze nie. Martial tak samo. No Mahreza znamy dobrze, ale Mahreza nie chcemy. Mahreza już u siebie mieliśmy i to wiemy, że to jest bez sensu trochę, bo to jest skrzydłowy. Ale może Divock Origi. Divock Origi to byłby właśnie taki piłkarz. Ale oczywiście no chance, no chance. Zobaczmy, kto tu jest dalej. Lucas Piazon, Roberto Firmino, na przykład Bobby Firmino. To by było coś. Jest na liście transferowej. Gdyby się nam go udało wypożyczyć. Wiecie co? Bobby Firmino z Virgilem van Dijkiem, gdyby się u nas spotkał, jeżeli będziemy w stanie wykupić Roberta Firmino za około 7 milionów, bo jemu się kończy kontrakt, on jest staruszkiem, ale to jest gościu, którego doświadczenie u nas by się przydało fenomenalnie. 5 milionów, jeżeli się obrażą, niech się obrażą, ale on nie jest warty dużo więcej. Spoko, luz, luz. Jakby możesz się obrażać, stary. On jest tak, ja go może sobie wezmę, słuchajcie, w przyszłym oknie transferowym. Nie wykluczam tego. Momo Salah oczywiście jeszcze się trzyma. Andre Silva jest w swoim topie. Sisto to nie jest napastnik. Tego pana nie znam. No niestety, no jest problem z tymi napadziorami. No jest problem. No może trzeba było dać więcej za tego Firmino, ale z drugiej strony 34 lata. Też tak ciężko do tego podejść, no nie? Bo to nigdy nie wiadomo też, jak ta kariera dalej będzie się układała, więc no to nie jest Virgil van Dijk, którego jesteśmy pewniakiem, bo ma dużo wyższą ocenę ogólną przede wszystkim nam o chyba 7-8, nie? Więc jakby tam byłem dużo pewniejszy. No tutaj ciężko jest powiedzieć coś dalej. No jesteśmy w trochę dziurze, nie? Troszkę jesteśmy w dziurze. Poszukajmy nazwiskami, które kojarzymy. Na przykład Kownacki. To jest pierwszy piłkarz, który przychodzi mi na myśl, bo on jest w tym Evertonie. Świetnie rozwinięty jest w tym Evertonie. Zobaczcie, jak on ma klauzulę, więc tutaj Kownacz naprawdę musiał się srogo porozwijać. Więc nic dziwnego, że nam nie wypożyczył go. No nic, słuchajcie, najwyżej nas to będzie trochę drożej kosztowało. Wypożyczymy sobie jednego z tych młodszych i będziemy go sobie tutaj trzymali. No akurat trafiło na tego z Evertonu. Zobaczymy, jakie tutaj są pieniądze u Luisa Roberto Hernandeza. Zawsze, nie no, ale weźmy go na krótki termin. Weźmy go na krótki termin i najwyżej go sobie wykupimy, bo ja tutaj nie chcę go spompować, jeśli chodzi o cenę ogólną, bo to by było bez sensu troszeczkę. Weźmy go sobie na 50, okej. Oni się zgadzają, okej, dobra, więc zrobimy w ten sposób. Zrobimy w ten sposób. To jest chyba najbezpieczniejsze rozwiązanie. Bobby'ego Firmino sobie podpiszemy prawdopodobnie w środku sezonu, bo to będzie ciekawy dodatek na koniec jakby jego kariery, żeby u nas skończył. Będziemy mieli Virgila, będziemy mieli Bobby'ego Firmino, więc to będzie miało sens. A do nas Oj, oj. Oj, oj. Oj, oj. No myślę, że to jest... Ich nie powinno odstraszyć. Wow. Wow, wow, wow. 140 milionów. 140 milionów. Wow. Nie pamiętam, za ile my go kupowaliśmy z Celticu. Ale to jest niebywałe wow. Zobaczmy, czy się sprzeda. Jeszcze nie wiem, czy się sprzedał, czy nie. Hernandez do nas przyszedł. Zobaczmy, jak on wygląda. Czy on wygląda dobrze? Oczywiście nie myślimy o nim jako podstawowym napastniku. 77, super, idealnie, tego potrzebowaliśmy. Tego potrzebowaliśmy. Wow, wow, no ja nie wiem, co mam teraz o tym myśleć, słuchajcie. No to jest oferta, której już nie mogłem odrzucić. Tylko teraz, jak to rozwiązać? Jak to rozwiązać? Czy grać na przykład w ten sposób, cyk, i zostać sobie z Greenwoodem tu, cyk, i wtedy tutaj mieć Fergusona na przykład i poczekać, poszukać napastnika. Nie wiem, czy to nie jest opcja, z której skorzystamy, bo ja muszę się zastanowić, bo mamy w głowie Ediego Nketiaha. Oczywiście jest Eddie Nketiah, który jest na naszej liście transferowej, ale ja nie jestem przekonany, czy Eddie Nketiah jest tym, którego powinniśmy ściągać. Zobaczmy, bo jest Eddie Nketiah, którego jesteśmy w stanie kupić. Luz Blues. Zobaczmy napastników sobie tu, jak mamy ułożonych. Jest Eddie, 8-4, 27 lat, ale czy to nie jest trochę downgrade jednak, mimo wszystko? Czy nie lepiej poszukać napastnika, którego chcemy kupić nie na ostatnią chwilę, słuchajcie? Żeby kupić tego napadziora i być go pewny. Wydaje mi się, że tak zrobimy. Wydaje mi się, że tak zrobimy. Zobaczmy, czy Lionetti w ogóle odejdzie od nas. I rzeczony Lionetti został sprzedany za 140 milionów. Swoją drogą bardzo małe pieniądze nas trafiają. Wszyscy się biją o tego Stokleya. Uważam, że mamy na tyle szeroką kadrę, jeszcze teraz ze ściągniętym tym juniorem, że my możemy, słuchajcie, nie kupować napastnika. Możemy nie kupować napastnika, ale zobaczcie, jak to wygląda, słuchajcie. Nasz klubik, Cheltenham, głośne transfery wśród tych wielkich. No naprawdę wygląda to imponująco. No jestem z nas dumny, bo ta kariera pięknie się tutaj rozwinęła i no to jest transfer, z którego warto być zadowolonym. Oczywiście będziemy teraz szukali napastnika. Fajnie, żeby to był Brytyjczyk, ale będzie mega ciężko, mega, mega ciężko znaleźć takiego Anglika. Więc zobaczymy. Koniec okna transferowego, kontuzja na treningu. Basia wypada nam, ale to jest na szczęście nasz rezerwowy obrońca. Więc no co mogę powiedzieć, słuchajcie, no poukładało nam się to wszystko W sposób ja się tego nie spodziewałem, nie? Jakby ja nie zakładałem, że Lionettiego sprzedamy w tym oknie. I tak, możemy teraz rozwijać Luisa Roberto Hernandeza, ale nie wiem, czy jest sens. Nie wiem, czy jest sens to robić w tym momencie. Damy mu jeden trening, niech tam sobie chłopak coś tam dłubie, ale my w tym momencie musimy postawić na treningi tych, którzy są u nas na dobre. Tanganga cały czas może się rozwijać, więc ja będę w niego inwestował. I już wskakuje na 85 nasz kapitan. Więc też myślę, że ta obecność Virgila van Dijk'a ma na niego bardzo dobry wpływ. Okej, no wygląda to naprawdę dobrze, słuchajcie. Wygląda to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Jedyne, co bardzo mi się nie podoba, to to, że Sessegnon od nas nie odszedł. I to jest pytanie teraz, jak to będzie, czy... O, proszę bardzo. Jeszcze do Atletico Madryt. Super. A jeszcze możemy to lekko podbić, wydaje mi się. Podbijemy troszeczkę tutaj nieznacznie, bo szanujemy Atletico, że do nas przychodzi z tą ofertą. I to nam w ogóle, to jest dla nas idealne, bo my jeszcze możemy z niego pokorzystać. On może być teraz niezadowolony, może się tam pluć, a już będzie dla nas ten idealna sytuacja. Idealna sytuacja. Oferta prowadzenia kadry narodowej nie interesuje mnie zupełnie, chociaż Rosja byłaby kusząca, bo duże pieniążki tam byśmy mogli dostać. Dobra, tak więc słuchajcie, Francja, nikogo więcej tutaj nie znajdę. Oferta wypożyczenia Dillona. To jest, nie wiem kto to jest. Może być, słuchajcie, spoko. Karmimy te kluby dookoła tymi naszymi piłkarzami, ale super, super, super. Warto mieć tych wypożyczanych, a my czekamy teraz na kolejne spotkania. Teraz spora przerwa dała odpocząć naszym piłkarzom i powiem szczerze, jak tak patrzę na nasz skład, to jesteśmy w stanie na mecze z tymi większymi opracować nową taktykę. I wydaje mi się, że jest warto, żebyśmy mieli ją w zanadrzu, bo zobaczcie na to, mamy to 4-3-3 na takie rezerwowe i mamy to 4-3-3 pokrzywione. I to 4-3-3 pokrzywione chciałbym, żeby było inne, a mianowicie chciałbym, żebyśmy grali tutaj piątką obrońców i wydaje mi się, że to by było fajne, ale w zasadzie nie piątką, a trójką. Zobaczmy, jakie tutaj mamy trójki do wykorzystania. 3, 1, ok, dwóch napastników nie, ja chciałbym z jednym napastnikiem. 3, 5, ok, to wygląda bardzo dobrze. O, to jest dla nas, nie, to nie jest idealne. Zobaczmy, jeszcze są jakieś trójki, romb. 3, 4, 3, ok, to możemy grać. To może chyba mamy na to wystarczająco piłkarzy. Więc zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy, jak będziemy sobie radzili w takiej formacji. Jestem naprawdę ciekawy. I wtedy zobaczcie, jaki mamy tutaj układ. Tanganga w środku, Virgil, tu Tuanzebe. Z prawej strony jako prawy pomocnik. No niech będzie tutaj...
Bo wy sobie macie tą stronę, L, P, L, S, super. Wy tutaj chciałbym mieć ciebie, tutaj jako tego ostatniego mieć Risa Jamesa, tutaj Stevie'ego G, a tutaj Greenwooda. No ciekawie to wygląda. Na jakimś mecz wyjdziemy w ten sposób, bo biorąc pod uwagę siłę uderzenia, którą my tutaj dysponujemy, to to może być naprawdę imponujące. Jakby zawodników, żeby strzec z tyłu w tym zestawieniu mamy całkiem znośnych, nie? Więc wygląda to nieźle i to na pewno jest rewolucyjne zestawienie, nie ma co się oszukiwać. Myślę, że tego spróbujemy w jakimś meczu, bo no sam jestem ciekawy, jakby to wyglądało. Ty na ławeczkę, cyk. No okej, a w zasadzie ty 8-2, nie ma tutaj nikogo gorszego od ciebie. No niezbyt. Dobra, więc tak to wygląda. Okej, no muszę powiedzieć, że jestem mocno zaintrygowany, jak to zagra. I nie wykluczam, że na mecz domowy następny to wykorzystamy, no chyba że będziemy grali z jakimś tam, wiecie, Manchesterem City czy czymś dużym, nie? Ale jeżeli nie, to u siebie zagramy tym, bo myślę, że to może sprawić wiele radości naszym kibicom, naprawdę. Okej, zobaczmy, mecz czeka nas z Watfordem i to jest chyba mecz u nas z Watfordem. Dogadana sprzedaż z Sessegniona, fantastycznie, naprawdę, słuchajcie, on może o tyle nie narzekać, że nawet jak do nas wraca, to potem kierunki, w które go wysyłamy, są naprawdę bardzo przyzwoite, więc tutaj powinien być zadowolony. Zobaczmy, co tutaj jest. Kwestia wyboru. O, tu się zaczyna, żeby Virgil był kapitanem. No nie, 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 nie. No Tanganga na razie nie straci opaski. Virgil musi jeszcze chwilkę poczekać. Tutaj jak widzicie, ci goście są naprawdę mocno juniorscy. Oriol Busquets jest bardzo dobrym transferem ostatniej szansy jak coś. Więc jego sobie tutaj zostawimy, bo 4 miliony, cyk, i to jest prosto zarobiony pieniądz już na samym Oriolu. Więc no sam widzicie, że tutaj dyszka jest do zarobienia. Zresztą, no po prostu no są głupi z tymi klauzulami, no co ja mogę powiedzieć, no nie umieją, nie potrafią w to. Zobaczmy, czy tu jest jeszcze ktoś ciekawy. No nie, to są ci wszyscy, których tutaj już znam. Chociaż Graham jak wygląda w ogóle? No nie, Grahama nie weźmiemy. Dobra, nie ma co, słuchajcie, gadać, nie ma co się tutaj z tym międlić tak bardzo. Zobaczmy, gramy u siebie. Jestem naprawdę ciekawy tego zestawienia. No jedziemy turbo ofensywnie. I 1-1 się kończy mecz. Super, fantastycznie. I Callum Hudson-Odoi kontuzjowany, a nam strzela Eddie Nketiah. Czyli zawodnik, nad którym my się zastanawialiśmy, czy go nie ściągnąć do nas, bo mieliśmy go na radarze. Callum Hudson-Odoi jest gotowy, znaczy będzie gotowy na kolejny mecz z Rapidem, ale ja go nie będę nadwyrężał. Wyjdziemy tam co prawda bardzo mocnym składem, to nie ulega wątpliwości, że zagrają tam naprawdę Że nie zagra tam rezerwa, że będzie to 4-2-3-1 nasze klasyczne, jednak będzie pomieszane trochę, bo mamy Leicester, ale jesteśmy gotowi na ten mecz, w którym chce zagrać Ferguson i on zagra, on zagra, on zagra. To jest proste, że on jest na to spotkanie gotowy, chociaż gramy na wyjeździe, więc tutaj będzie trzeba trzymać rękę na pulsie. I tak naprawdę co? No tutaj jest Tuanzebe, on wystąpi, Reece James wystąpi, z lewej strony zagra Stokely, z prawej strony nie zagra Callum Hudson, bo on jest troszeczkę jednak no zmęczony po poprzednim meczu, więc tutaj zobaczymy Martinelliego. I na SPO zagra Crow, więc tak naprawdę niewiele zmian tutaj będzie. Jakby większość to jest podstawowy nasz skład, chociaż wiecie co? Może lepiej, żeby tu za Tangangę zagrał Virgil i w ligówce zagra Tanganga, tak zrobimy. Virgil z opaską. Już? Nie, no poczekamy. Jeszcze nie, słuchajcie. Jeszcze to nie jest czas na opaskę dla Van Dijk'a. Jeszcze to nie jest czas. Młodszy od Van Dijk'a Wilson będzie kapitanem. Myślę, że Virgil to rozumie. Uważam, że to jest gościu, który może być kapitanem tu, nie ma problemu, ale jeszcze niech chwilę na to poczeka. Weźmy udział w konferencji prasowej, żeby tutaj podmotywować paru naszych zawodników, bo to jest też istotne. Słuchajcie, pierwszy nasz mecz w Lidze Europy, no to będzie się działo. Musimy zachować koncentrację mimo wszystko. I co tutaj mamy dalej? Nigdy nie wiadomo. Okej, jesteśmy, słuchajcie, gotowi na to spotkanie. Ajajajajaj, Liga Europy. Ja wiem, że to jest syf, ale z drugiej strony, no jak się nie cieszyć, będąc Cheltenhamem, grając w tych rozgrywkach. Naprawdę, pierwszy smak europejskiej piłki z Rapidem, zespołem z Wiednia, wydaje mi się, i to spotkanie wygrywamy 1-3, znakomicie, jeszcze Mason Greenwood nie trafił z rzutu karnego, ale słuchajcie, strzela Reece, strzela Crow, to są bardzo istotne bramki też dla tych chłopaków, żeby się troszeczkę pobudzili. Zobaczmy, chciałbym, żeby pan wiedział, że trochę się martwię, czytając różne plotki. Dam ci szansę, będzie spokój, spokój, nie ma problemu. Imponujący występ Ferguson. Co tutaj mamy dalej? Raporty, o, to jest ważne. Został sprzedany z Sessegnon, to spoko. I tu mamy pobadanych tych gości, więc w sumie wypożyczyliśmy tak naprawdę najlepszego z tych, którego mogliśmy wypożyczyć. Na to wychodzi, tak mi się przynajmniej wydaje. Jeszcze tu mamy gościa jednego. No tak, wypożyczyliśmy, więc jeżeli ja bym go chciał kupić, to jest najlepszy, którego możemy. W ogóle zyski transferowe, jak to wygląda, słuchajcie, jak to się prezentuje. No a teraz czas na spotkanie z Leicester. Jeśli chodzi o Lisy, to my je odwiedzamy, więc tutaj mocno będzie trzeba się zastanowić nad tym, jakim składem wyjść. Teraz wskoczy Stokely na prawo, tutaj Tanganga powróci do podstawy. Będzie oczywiście kapitanem. Okej. Co my tutaj mamy dalej? Stevie G. Ferguson zmieni się na to spotkanie z Wiecie co, czekajcie, bo tutaj zagra Callum Hudson, Greenwood i Ferguson się zmieni na to spotkanie nie z tobą, tylko z tobą, bo ty jeszcze tutaj powinieneś sobie zagrać, żeby nam pasowała liczba spotkań. Virgil odpocznie w tym meczu, on zagra w kolejnym. Ja wiem, że Virgil będzie trochę niezadowolony, no ale niestety nie można mieć wszystkiego, tam się nie da przenegocjować tej roli, więc zostawmy to na razie w ten sposób i zagra w kolejnym spotkaniu, gdzie będzie już wypoczęty. Dzisiaj na pewno strzeli Greenwood. Zobaczmy, co będzie dalej. Zdecydowanie, więc pompujemy, słuchajcie, pompujemy ten nasz zespół mocno. I wysokie morale to podstawa. Okej, tak więc jesteśmy gotowi, słuchajcie, na kolejny mecz. Zobaczmy więc, jak to będzie wyglądało w starciu z Leicester. No, raczej my jesteśmy tu faworytami, ale to jest wyjazd, więc podejdźmy do tego naprawdę, wiecie, skupieni i wygrywamy 2-0. Strzela Nelson znowuż, strzela Tuanzebe, to oczywiście cieszy, że też on jest w stanie tutaj na listę strzelców się dopisać, mimo że jest środkowym obrońcą. Zaraz Stevie G będzie miał 88. No już chyba łapie się w którąś kartę Gerrarda w ogóle Stevie, nie? Te jakby w którąś ikonę. Dobra, teraz czas na mecz z Burnley. To jest spotkanie na pewno łatwiejsze o tyle, że gramy u siebie, ale to jest Premier League. Ja wiem, że to jest frazes, ale tu nie ma spotkań łatwych. Kolejne oferty wypożyczenia, słuchajcie, akceptuję to wszystko tutaj bez najmniejszego problemu. I słuchajcie, na Burnley, jeżeli jest taka możliwość, to wyjdziemy tym naszym chorym składem, słuchajcie, tym naszym chorym w ogóle dzikim składem w tej dzikiej formacji. Jak to wygląda kalendarzowo? Czy możemy sobie na to pozwolić? Mamy sporo, potem gramy z Young Boysami, więc mamy bardzo sporo czasu na to, żeby się tam poregenerować, więc tak zrobimy, a my mamy jeszcze jednego gościa wyskautowanego. No i znowuż, nie, więc naprawdę trafiliśmy najlepiej, tylko pytanie, ile ten gościu z Evertonu będzie nas kosztował, nie? To jest pytanie teraz. Dobra, gotowi na Burnley, ale czy Burnley jest gotowy na to? To jest teraz pytanie. Nie wiem, czemu Stevie G jest kapitanem tego, więc dajmy rolę i oczywiście kapitanem będzie tutaj Tanganga. No, moc uderzeniowa jest maksymalna. Tutaj jedziemy na pełnej na nich. Pytanie, jak oni to zniosą. No mam nadzieję, że my to zniesiemy dobrze i że nie nadziejemy się sami na ten nasz klin, który sobie tu zbudowaliśmy. Zobaczmy, jak to wygląda. 3-0, no turbo ofensywa <laughs> zadziałała tak, że nie no, strzelił Martinelli i Nelson, ale myślałem, że to są obrońcy, szczerze, że mamy taki przód, a tutaj strzelamy tylko z obrony. Ale okej, słuchajcie, fajnie, fajnie, że się udało wygrać tym. Myślę, że chłopaki też mogą być zadowoleni z tego, że gramy trochę nietypowym zestawieniem. Tutaj oczywiście rozwój cały czas trwa naszych zawodników. No i zobaczmy, jak to będzie wyglądało, jeśli chodzi o mecz z Young Boys. To będzie pierwszy mecz Ligi Europy na naszym stadionie, więc tu kibice naprawdę będą chcieli zobaczyć kawał dobrej piłki, ale musimy do tego wszystkiego podejść odpowiedzialnie i że w tym spotkaniu jesteśmy absolutnym faworytem.
To i zagramy sobie troszeczkę inaczej. Tutaj zagra oczywiście Crow, Martinelli zagra sobie na szpicy. Albo wiecie co? Damy zagrać temu wypożyczonemu. Greenwood niech sobie odpocznie, tu zagra sobie ten wypożyczony koleś. I co? Jesteśmy gotowi. Jedyne co to oczywiście rolę i opaskę kapitana damy Wilsonowi. I tak to jesteśmy gotowi. Jesteśmy tutaj, tak jak mówię, absolutnymi faworytami tego spotkania, więc zobaczymy, jak to, słuchajcie, się jeszcze mamy konferencję prasową, więc już w ogóle pochwalimy swoich zawodników. Gramy u siebie. No myślę, że kibice wybaczą nam to, że musimy zrotować skład w ten sposób. Zmiany są możliwe, super, nie wiem, o co tam chodzi i musimy zachować koncentrację. Dobra, zespół jest przeszczęśliwy, ja jestem przeszczęśliwy, atmosfera jest fantastyczna. Więc fajnie, żeby to się jeszcze przełożyło na wynik. Po wypożyczaniu są, słuchajcie, ci juniorzy, więc oni też wiedzą, że o nich nie zapominamy, więc wszystkie te struktury klubu spełniają swoje zadania. Działamy tutaj naprawdę prężnie. Zobaczmy, Young Boys kontra nasza jedenastka i ten mecz, no musimy wygrać, czuję, że wygramy wysoko i byle bez kontuzji, panowie. Wygrać bez kontuzji to jest nasz cel. Remisujemy, Tego się nie spodziewałem, przyznam szczerze. No, ale to jest ryzyko grania tymi odrobinę gorszymi zawodnikami. Jakby temu ryzyku, jakby to ryzyko podjęliśmy i jakby zbieramy teraz tego owoce. Czas na mecz z Newcastle. Newcastle, który jest w tabeli bardzo wysoko, ponieważ na miejscu siódmym zawodnicy nieobecni. To jest też miłe, jak dużo piłkarzy jest powoływanych, ale cały czas, cały czas w większości są to piłkarze z wysp. I to jest coś, co chciałbym podtrzymać, dlatego napastnika będzie nam bardzo ciężko znaleźć, bo będziemy szukali właśnie jeśli chodzi o piłkarzy z Anglii. Ważniej, następny mecz może być kluczowy, mówi o tym Virgil, mówi o tym ja, ale jak będzie wyglądało to kolejne spotkanie, o tym przekonacie się już jutro od 6 rano. To był Koza, kanał Koza Stream. Na razie, piona!